Kim jest sziszimora, szyszymora? Kikimora lub sziszimora. Szyszymora to w mitologii słowiańskiej żeński duch domowy, który bywa zarówno szkodliwy, jak i pomocny, w zależności od zachowania mieszkańców domu. Kikimora, uważana niekiedy za żonę domowika, przybierała postać maleńkiej kobiety, choć potrafiła także stać się niewidzialna. Była wroga wobec mężczyzn, po nocach budziła niemowlęta, plątała przędzę, czasami szkodziła także zwierzętom domowym, zwłaszcza zaś kurom. Sama jednak bardzo chętnie przędła i dziergała koronki. Przy czym furkot jej wrzeciona uznawano za zły znak.